Witam. Robimy odejście od nabrzeża z garażu. Wieje nam centralnie od strony dziobu albo delikatnie nawet z prawej. No i płyniemy na kolejne ćwiczenia, ale najpierw trzeba wypłynąć tu z garażu. No i mamy obłożone cztery sznurki. Prawą cumę dziobową, prawą cumę rufową, lewą cumę rufową i prawy szpryng rufowy. Wieje od dziobu i jedyną cumą, która nas chroni przed cofaniem, jest szpryng rufowy, prawy. Ale mimo tego to będzie pierwsza cuma, którą my zdejmiemy dzisiaj, dlatego że jak ją zdejmę, to oprzemy się z tyłu na odbijaczu, na kulce i przez tę minutę, która nam pozostanie do odklejenia się, my możemy się oprzeć tutaj rufą o nabrzeże poprzez odbijacz, tak? Ale ta cuma będzie pierwsza oddawana. Następnie oddamy sobie cumę lewą rufową, a na samym końcu oddamy sobie prawą dziobową i prawą rufową. Bardzo newralgicznym momentem będzie tutaj oddawanie prawej cumy dziobowej, dlatego że jeżeli wieje mi z przodu i nawet delikatnie z prawej strony ze skosa, no to nim ją oddam i wrócę tutaj, może się okazać, że cały dziób pójdzie mi mocno w lewo i nie zdążę wyjechać do przodu, a jeszcze będę musiał oddać cumę rufową. Więc tak to wygląda, no ale spróbujemy sobie z tym poradzić. Oczywiście sytuacja jest skomplikowana tylko ze względu na to, że jestem tutaj sam i ten manewr wykonuję solo. No to zaczynamy. Szpryng rufowy oddaję. Łódka już opiera się tylko z tyłu na odbijaczu. Na wszelki wypadek uruchomię tu sobie ster strumieniowy, gdybym miał nie zdążyć wrócić. Oddaję sobie teraz lewą cumę rufową. Ok, lewa cuma rufowa. Ona jest sklarowana teraz już, podwieszona i ją oddajemy. Mieliśmy cztery sznurki, mamy już oddaliśmy sobie szpryng rufowy i oddaliśmy sobie lewą cumę rufową. Zostały nam do oddania tylko dwa. Prawa cuma dziobowa i prawa cuma rufowa. I teraz patrzę, skąd mi powiewa. Powiewa od dziobu, ale z prawej strony. I zastanawiam się, czy najpierw nie oddać prawej rufowej, a na końcu prawej dziobowej, jeżeli mocno wieje mi od dziobu, żeby mi ten dziób nie uciekł. Ale zobaczymy. Podejdę sobie tu, zobaczę, jak to wygląda. Najpierw przygotuję sobie jednak prawą cumę rufową do szybszego oddania, żeby potem to zajęło mi mniej czasu.
Ok. Jacht chce mi odejść. Troszkę dam tu luzu, no i bardzo dobrze. Mam przygotowaną cumę. Ja tu poprawiłem to, że troszeczkę tę cumę wyszorowałem i mam jeden krótki koniec do oddania. A teraz idę oddać dziobową. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Są emocje, bo jestem sam i ciekawe, czy mnie za mocno nie odrzuci, ale oddając tę dziobową, ja wcześniej zrobię taki myk, że sobie ten jacht tutaj dociągnę mocno i oddam. Teraz dziobową szybko. Super, dociągnąłem jacht prawą cumą dziobową. Nie mam czasu na klarowanie tej cumy. No i tutaj wiatr za chwilkę będzie mi cumę i jacht odpychał mocno w lewo. Oddaję sobie prawą cumę rufową. Ekstra. To wiatr mnie odpycha, minimalna do przodu. Ok. I wyjeżdżam sobie. Wyjeżdżam powoli, bo tu z lewej strony nie mam żadnej innej jednostki, więc może mnie trochę zdryfować. Gdybym chciał szybciej, dodaję gazu szybciej i tak dalej. Na sam koniec jeszcze obejrzałem się do tyłu i sprawdziłem, czy oddałem tę cumę prądową, kabel z zasilaniem, bo w tym tygodniu bardzo wiele manewrów i za którymś razem można zapomnieć. Tak więc odeszliśmy sobie od nabrzeża. Cały dylemat był taki, jeżeli wiało z prawej strony ze skosa z przodu, czy po prostu w jaką kolejności oddać, czy cumę dziobową, czy cumę rufową, ale jak luzowałem najpierw rufową, to widziałem, że mi mocno rufa odchodzi w lewo, co mogłoby być dla mnie problemem. Nie chciałem tego, żeby tak jacht mi stanął po przekątnej w samym garażu. Wyjechaliśmy. Potem jak oddawałem tę cumę dziobową, widzieliście, że ja najpierw dociągnąłem jacht, wtedy oddałem cumę, ten jacht jeszcze szedł 2-3 metry dziobem w prawo. Ja oddałem tę cumę dziobową, wróciłem szybko tutaj i te 2-3 metry, to potem jak on wracał w lewo, to ja sobie kupiłem kilka sekund czasu, dla mnie było kluczowych, żeby tutaj wrócić, tak? Też udało się bez biegania, wszystko ok, ale generalnie mały taki stresik był to challenge. Mówię tylko w kontekście odejścia samemu od tego nabrzeża. A tak to jest wszystko w porządku.
Witam. Manewr, który przed chwilą obejrzeliście, to jest jeden z wielu manewrów, z kilkudziesięciu manewrów, które nakręciłem specjalnie dla Was do bazy moich szkoleń online. Są to szkolenia online z manewrowania po porcie. Nakręconych jest ponad 50 różnych manewrów. Na jachcie zamieściłem 6 różnych kamer. Kamerę na dziobie, kamerę na rufie, kamerę z widokiem kokpitu i sternika, kamerę, gdzie jest cały czas ujęcie na manetkę, Kamerę, gdzie jest ujęcie z iPhone'a na sternika, no i kamerę na samym topie masztu, tak zwanego fisheye'a, który ogarnia wokoło w promieniu kilkudziesięciu metrów cały akwen wokół jachtu. Możesz dowolny z tych manewrów obejrzeć sobie z dowolnego widoku, z dziobu, z rufy, z topu masztu, jak sobie życzysz. Możesz każdy z tych manewrów obejrzeć również na tak zwanym multicamie, czyli ujęcie, gdzie wszystkie kamery widzisz naraz. Jest główne ujęcie na mnie i na kokpit i po boku na monitorze są rozstawione inne kamery, widoki z innych kamer. Wydaje mi się, że pozwoli to na bardzo ciekawą analizę tych manewrów. Są tam nakręcone manewry takie jak podejście longside do nabrzeża, czyli burtą, prawą lub lewą, podejście przy wietrze dopychającym, odpychającym, podejście przy wietrze, kiedy wiatr wieje od dziobu albo kiedy wieje od rufy. Są tam manewry podejścia do nabrzeża nie burtą longside, tylko również do garażu, na wstecznym i również różne konstelacje wiatru, różna geometria portu. Są tam manewry, w których tłumaczę, czym jest prędkość bezpieczna, jak tę prędkość pielęgnować, jak ją osiągnąć. Tłumaczę, czym jest zacieśniona cyrkulacja, do kiedy nam się przydaje i w jaki sposób ją zastosować. Pokazuję również w pakiecie tych szkoleń online z manewrów portowych, w jaki sposób na przykład sprawdzić, czy masz śrubę na jachcie prawoskrętną czy lewoskrętną, jeszcze nie odchodząc od nabrzeża, kiedy na przykład zapomniałeś o to zapytać osoby, która wydaje tobie jacht do czarteru. Tłumaczę tam, jakie są rodzaje sterów strumieniowych, jak należy na sterze strumieniowym pracować, a jak pod żadnym pozorem nie wolno pracować. Tłumaczę, w jaki sposób pracować na manetce, jak ją w cudzysłowie oswoić jeszcze na cumach i wyczuć, nim te wszystkie cumy oddacie i wypłyniecie w morze, w swój pierwszy rejs na przykład. Serdecznie Was zapraszam do zapoznania się z tymi szkoleniami online. Jestem przekonany, że będą one dla Was bardzo pomocnymi. www.tadekduch.pl, zakładka szkolenia online i tam jednym ze szkoleń online, bo jest ich wiele, ale jednym z nich są właśnie szkolenia manewrowe. Pozdrawiam serdecznie, Tadek Duch.